Stakanem!
Oho, kolejna rozgryweczka. Całkiem ładnie tutaj weszło. Będziemy teraz grać z szamanem. Czy jak niektórzy mówią, na szamana. No cóż, ja osobiście uważam, że każda postać w tej grze jest mocna. Każda ma swoje plusy, minusy. Każda ma inną umiejętność specjalną. Zacznijmy od tego, że szaman. Wrzućmy sobie dwa nietoperze. Szaman ma dosyć mocne czary i rzuca błyskawice, które mogą zadawać bezpośrednio dużo obrażeń pojedynczej kreaturze lub bohaterowi. Albo może zadawać wszystkim wrogim przeciwnikom obrażenia. Dobra, zobaczcie, rzucił wielki totem oko, tak? Totemy to jest umiejętność podstawowa szamana. On za 2 punkty many może przyzwać losowy totem, ale może też przywoływać je z ręki po prostu, tak jak my mamy bestie. No, lepiej byłoby mu to zdjąć, tak, żeby sobie jego totemy dodatkowo nie dostawały +1, +1. Ja mam wrażenie, że on no, popełnił błąd, dlatego, że tak naprawdę po co on to wrzucał, jak nie miał jeszcze zagranych totemów. Taką kartę się zagrywa w sumie jak mamy już kilka totemów i automatycznie na koniec tury się ulepszają. Chyba że ja tu coś nie dopatrzyłem. Tutaj po lewej mamy pasek, kto co zagrał. Można sobie to przypomnieć. Na koniec tury wszystkim pozostałym. A, to przepraszam. Ja tu się zacząłem mądrzyć, a to jest w ręce talii na polu bitwy. Tak, tu mamy rękę, tu mamy talię i pole bitwy. Czyli już każdy jego totem dostał buffa. Czyli ile dostał? +1, +1. No, bardzo, bardzo, bardzo mocna, silna karta, muszę powiedzieć. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Nie wiemy, co zrobić, to zagrajmy ze dwie małpy. <laughs> I cóż, sukcesywnie obijajmy przeciwnika. Popatrzmy na dalszy rozwój wydarzeń.
Chcesz zrozumieć, czym są żniwa gniewu?
O kurcze.
Nasycenie 1. Czyli jeżeli zginie mi jeden ten ETC 4, 4. Co tu zrobić? Co tu zrobić?
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę. 2 punkty obrażeń. Tak sobie myślę, że trzeba zagrać to. Trzeba zagrać to. Niszczyć jednym słowem mu tą jego kreaturę, która miała 5 ataku. Trzeba zagrać 2 nietoperze dodatkowe, ulepszone i jedną małpę.
Ucieka.
Po czym zaatakujmy go sobie wszystkim, co mamy. Właśnie tego się obawiałem. Ojejku, 2 totemy. O! Czy to będzie nasza pierwsza porażka? Czy to będzie nasza pierwsza porażka, proszę państwa? A jest taka możliwość. Jest taka możliwość, że to będzie nasza pierwsza porażka. Ale jeszcze nie mówmy hop.
Zwierzyna jest blisko.
Jeszcze nie mówmy hop. Jeszcze może się uda wygrać. Czasem, za ile on nas tutaj uderzy i co on zrobi? A 5, 6, tak, 10 za 12.
Ucieka.
Zobaczymy.
Gotowe.
Teraz trzeba czekać na ruch przeciwnika. Generalnie mam fajne karty w ręce, ale no cóż.
To nie jest jeszcze tak przesądzone. Bardzo się rozochocił ten szaman. Rozuchwalił się okrutnie. Okrutnie tu się rozzuchwalił. Wrzućmy sobie Hydralodona.
Zwierzyna jest blisko.
One mają zryw. Agonia, jeśli kontrolujesz Hydralodona, przyzwij dwie głowy Hydrolodona. Możliwe, że coś trochę źle zrobiłem. Ale tutaj obijajmy przeciwnika, ile się da.
Nie jest prawidłowy cel.
Koniec tury. I co ty na to? Przeciwnik zagrał błąd. Żeby to była jakaś sugestia. Oj ja. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ale mam pewien pomysł.
1000 filarów gotowi na
ETC! Wycisz wszystkich pozostałych stronników! I patrzcie na to! Jabada! Dziękuję! Do widzenia! Oglądajcie kolejne filmiki i koniecznie subskrybujcie Venix Games. Tak jest! Tak się wygrywa!